Połączyła nas po prostu pewna idea, idea y, walki o y, wolność i godność kobiet, ale również i mężczyzn.
Sam pomysł pozbawienia kobiety prawa do decydowania o swoim ciele, życiu i zdrowiu jest dla mnie tak okrutny i nieludzki, że naprawdę ciężko zebrać myśli i chciałabym powiedzieć tylko tyle, że się na to nie zgadzam.
Jestem babcią. Zależy mi na to, żeby moja córka rodziła zdrowe dziecko, żeby moja wnuczka kiedyś urodziła również zdrowe, a zaprzepaszczenie tej szansy dla moich dzieci, dla moich wnuków, no to jest po prostu cofanie się w, w otchłań, w przepaść y, przeszłości.
Ta ustawa jest bardzo barbarzyńska. Ja jestem matką dwójki dzieci i nie wyobrażam sobie teraz, gdybym zaszła w ciążę z trzecim dzieckiem, że przez tą głupią ustawę będę musiała umrzeć, ponieważ nie będę mogła urodzić, dajmy na to, zdrowego dziecka i moje dzieci zostaną pozbawione matki. Nie chcę również, żeby moja córka przez tą ustawę, którą próbuje PiS przepchnąć, umarła. Umarła ze względu na ciążę, której nie daj Boże nie donosi i nie chcę patrzeć na to, jak tracę i córkę, i wnuka.
Ponieważ w moim mieście już nie ma nikt odwagi na takie rzeczy. Nie ma miejsca, gdzie moglibyśmy się spotkać. Natomiast w przyszłym tygodniu, w przyszłym tygodniu za to zrobią biały marsz, w którym od jednego kościoła do drugiego kościoła będą peregrynować tysiące ludzi i dobrze, może, może oni wiedzą więcej niż my, może oni rozumieją więcej niż my, może oni w ogóle wszystko wiedzą, bo przecież powiedział im to PiS. Także nasza historia w mieście naszym, taka trzy zdania, trzy, trzy słowa opisane w takiej złej historii, to jest właśnie Prawo i Sprawiedliwość i tyle. Wam gratuluję naprawdę za to, że tutaj jesteście i cieszę się, że jesteście i że jesteście tutaj w każdym wieku.
Przyjaciółka moja, przyjaciółka mojej rodziny, wychodząc dzisiaj z domu na to spotkanie, dowiedziała się od swojego męża, że to jest bardzo niebezpieczne, żeby ona tutaj przychodziła, bo nigdy nie wiadomo, czy nie będzie potrzebowała czegoś załatwić w jakimś urzędzie.
Obok nas jest bardzo dużo osób, które nie włączają się do tego protestu. Część z nich na pewno go popiera, ale po pierwsze może wstydzi się wyjść na ulicę, wstydzi się ubrać na czarno, wstydzi się przedstawić swoje poglądy.
Dla wielu osób w moim otoczeniu ten nasz protest jest taki śmieszny. To jest taka nasza, taki kaprys, nie? I no, jakieś bezcelowe i czego my się czepiamy. Mm. To spotkanie jest po to, żeby każda z nas mogła powiedzieć, co myśli. Ja się zastanawiam, czy ja w ogóle mogę myśleć już. Ten mój instynkt macierzyński i ta miłość, którą bym mogła dać, jeszcze się nie skończyła. I gdzieś nawet były jakieś głośne rozmowy na ten temat. I nagle bum, bach, trach, nie? Mm, Okej, możesz sobie zajść w ciążę, ale jeżeli trzecia ciąża też będzie niefajna, niemiła, jeżeli nie chodzi o moje jakieś tam prywatne odczucia, tylko medycznie, tak? Że, że co chwilę będzie szpital, że, że, że może się właśnie nie rozwijać tak jak trzeba, może być to ciąża pozamaciczna, to mam po prostu zdychać, czekać tydzień, dzień, miesiąc, aż po prostu zdechnę.
Nie będzie mi udzielona żadna pomoc. Chciałaś, to masz, jak to pani Pawłowicz powiedziała. Powinnam się zastanowić, zanim poszłam do łóżka.
Mam dwóch synów. I to, co powiedziała przed chwilką koleżanka, to jest dokładnie to, co ja chciałam powiedzieć. To. I dzisiaj powiem tylko tyle. Każda inteligentna kobieta, szanująca się, powinna tutaj dzisiaj być z nami. Nie patrzeć na nic wokoło.
Ta sytuacja z ustawą i tak dalej to jest sprawa między mną a żoną. Nie cholernymi politykami na górze, to jest między mną a żoną. Czy my chcemy mieć dzieci, czy my nie chcemy mieć dzieci. Ani to nie jest wasza sprawa, ani to nie jest ludzi sprawa na górze, to jest nasza cholerna sprawa. I dlatego to mówię, że jeżeli cokolwiek się nam stanie, cokolwiek stanie się mojej małżonce, to ja zawsze wybiorę ją. To po pierwsze. Bo całe życie jej szukałem i dlatego zawsze wybiorę ją, tak?
Państwo twierdzi, że um, usunąć właśnie to jedno małe życie jest, y, jest zbrodnią, a stracić mnie, bo mogę umrzeć i stracić dodatkowo to małe życie, to, to już jest okej, to jest naprawdę dziwne.
Przeraża mnie to, że swoją moralność chcą przełożyć na obowiązujące wszystkich prawo. I oni nie mają do tego prawa. Mogą sobie myśleć, co chcą, mogą się spowiadać, z czego chcą, ale nie mogą, nie mają prawa do tego, żeby decydować, co my mamy, jak my mamy się czuć, za co my mamy być winni, mało tego, karani prawem.
Byłam w ciąży, w pierwszej ciąży, która była zagrożona, na pewno nie ja pierwsza, nie ostatnia, wiele z nas przeżyło taki dramat, kiedy kobieta leży plackiem, kiedy każda godzina oczekiwania, co będzie dalej, to jest, to jest masakra. Szpital, patologia ciąży i tak dalej. Udało mi się, szczęśliwie urodziłam synka, ma dzisiaj dziewięć lat, jest cudowny. I teraz tak sobie myślę, że gdyby mi się jednak nie udało, gdybym tą ciążę poroniła, jakim ja bym była obarczona niesamowitym ciężarem winy sama w sobie, że, że, że mi się nie udało, że, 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 że ta ciąża, że tak powiem, no nie została donoszona. Nie mogę sobie w ogóle wyobrazić tego, że jeszcze do tego wszystkiego wmieszałby się, nie wiem, prokurator, że musiałabym tłumaczyć się komuś, że nie wiem, czy może nie doszłoby do tego postępowania. Nie mam pojęcia, jakby to miało wyglądać, bo oni <laughs> zakładają, że, że, że będzie takie postępowanie do trzech lat, będzie groziło tej kobiecie, tak? Jaką stygmatyzacją chcą nas obarczyć, nas, które kobiety, które oczekują, chcą tego dziecka.
Byłam w pracy na czarno, na szczęście, z tego względu, że to jest dress code wymagany u mnie, ale nie powiedziałam nikomu, gdzie idę i to jest na przykład, ja się muszę przyznać do tego, taka, taka, taki, taki, takie tchórzostwo. Dlatego chciałam tutaj też wyjść i powiedzieć, no ale to jest przykre, bo ja się boję, na przykład bałam się czegoś takiego powiedzieć, że mnie ktoś osądzi właśnie, że o Boże, jesteś jakaś głupia, idziesz na jakiś protest właśnie.
Bo jak kobieta poroni dziecko, to już nie jest matka, która straciła dziecko, tylko kobieta, która po prostu poroniła dziecko, ona sobie ma z tym poradzić. Nie ma wsparcia psychologicznego za dużego, często w ogóle nie ma żadnego wsparcia. Kobiety, które poronią dziecko, muszą Czekać, aż, aż to dziecko po prostu się urodzi martwe. Dzisiaj mówimy o tym, że czy przeciwnicy nas mówią, przecież kobieta, która ma dziecko w brzuchu, to, to jest inny człowiek, ona nie może decydować za to dziecko, które jest w środku. Ona może decydować za siebie, ale musi chronić to życie święte, które, które gdzieś tam w niej kiełkuje. Ale jak dziecko się urodzi ciężko chore, to ta kobieta zostaje sama. Ona siedzi w domu, przykuta do tego łóżka, dziecko wegetuje, matka patrzy na to cierpienie. Ile razy czytałyśmy takie straszne wyznania zdesperowanych matek, że gdyby mogły, to by po prostu odłączyły respirator. Bo widzą cierpienie codziennie, wykrzywiającą się twarz z bólu, dawkowanie morfiny i po prostu czekanie i modlitwy. Przepraszam, Panie Boże, zabierz to dziecko.